A my teraz przeniesiemy się do Sztokholmu, do Szwecji. Tam jest pani Dana Platter.
Tak.
Połączmy się z panią Daną Platter. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panie, witamy.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana Profesora, Panią Redaktor. Nazywam się Dana Platter i reprezentuję największy w Szwecji portal Poloniainfo.
Bardzo nam miło.
Mam dwa pytania, nie wiem, czy zdążę zadać.
Proszę uprzejmie.
<laughs> Pierwsze, zagłosować. Ja nie przywykłam do tej formy, jestem poza Polską 33 lata i mówiło się oddać głos.
Tak.
I w moim słowniku języka polskiego w ogóle nie ma tego słowa, tego czasownika zagłosować. Czy to jest prawidłowe?
Proszę pani, to się utrwaliło. Rzeczywiście, no, sięgamy po ten przedrostek, który no, kryje w sobie ten aspekt znaczeniowy dokonaności, prawda? Kończyć i zakończyć i tak zagłosowali ludzie. Także jest to już w tej chwili przyjęte. Ja formalnych przeszkód nie widzę, by nie zaakceptować tego, wie pani? Tak. Oddaliśmy głosy, a krócej zagłosowaliśmy. Tak.
Nie?
To muszę polubić tę formę.
Nie ma innego wyjścia.
<laughs> No, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za udział w naszym programie.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do kolejnego odcinka.